W Służewcu zapraszam wszystkich do pociągu Kolei Mazowieckich, polecam. No, są jeszcze wolne miejsca, no nie. Tam pod, suf pod sufitem w kiblu ktoś jest.
Mnóstwo wolnych miejsc. <laughs> O, o, oj, oj.
Trochę, trochę przypał, ale...
No cóż.
O, zobacz tutaj. Zobacz, przyłóż do szyby.
<laughs> Pomachaj, pomachaj panom.
Na kolanach, ale jak to, to jest, tutaj łączy ludzi, człowieku, ludzie sobie na kolanach siedzą, wiesz, pod sufitem się trzymają nawzajem.
Do widzenia. P K P, Connecting People.
Na YouTube'a.
Na YouTube'a właśnie.
Tubę, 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 tubę.
Ru-, ruszajmy w naszą zwiedzanie, podróż nasze.
Tutaj, tutaj, a zobacz, tutaj to chyba jeszcze się zmieścimy. O, pani wysiada, to akurat się zwolni.
Ciasno trochę.
<laughs> Może ja wsiądę.
<laughs> Co, co za wymiana.
Tu jest jeszcze jeden schodek wolny.
Tun, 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 tun.
Włóż tam, włóż przez okno.
Ale zobacz, już, już prawie drzwi się mogą zamknąć.
Włóż dobrze.
Za nami następny.
Włóż przez okno.
Proszę tam uważać, bo tam kanar idzie.
Włóż przez okno. Włóż przez okno. Włóż przez okno. Włóż przez okno. Zobacz, ktoś tam przez okno.
No nie, no gdzie? Jeszcze ktoś mi zajebie tą komórkę.